Tego gdzie tylko to sobie wyobrazimy. To, co jest w chwili obecnej najtrudniejsze, to jak te dane wykorzystać, zaprząć do pracy oraz również jak je bardzo często pozyskać. Wczoraj prowadziłem rozmowę z dosyć dużą firmą informatyczną, która operuje w Europie Centralnej i Wschodniej. I tam powiedziano, że zastanawiają się nad wypuszczeniem jakiejś aplikacji, ona będzie bardziej być może medialna, ocieplająca wizerunek, temu podobne rzeczy. A ja mówię, słuchajcie, wy się nie zastanawiajcie, czy tą aplikację wypuścić. Wy ją wypuśćcie. Dlaczego? Dlatego, że teraz kluczem jest znalezienie się na urządzeniu w kieszeni każdego z nas. Raz komuś dostarczę aplikację, czy każdy z nas piszący aplikacje mobilne dostarczy ją na urządzenie mobilne i użytkownik kliknie wyrażam zgodę, jesteśmy u niego w kieszeni. Wiemy, bo szeruje z nami te informacje, na które się zgodził, tak? Jeżeli weźmiecie telefon, nie wiem, Androida czy działający pod innym systemem operacyjnym, bardzo często każda aplikacja krzyczy: o, jestem grą komputerową, ale chciałbym mieć dostęp do twojego telefonu, kontaktów, mikrofonu i wszystkiego dookoła. I co większość ludzi klika? Accept, install. Mamy cię. I